Robert Kościuk po pierwszym meczu był optymistą. Jego podopieczni mieli przebłyski w Jeleniej Górze, często byli zespołem lepszym, ale w decydujących momentach wyszło doświadczenie koszykarzy Sudetów, którzy gdy trzeba było bronili, gdy trzeba było zdobywali punkty. Wrocławianie częściowo jednak odrobili lekcję z inauguracji, przystąpili do spotkania mocno zmobilizowani i z wielką wiarą w końcowy sukces. Pierwsza kwarta to dobra i skuteczna gra gospodarzy zarówno w obronie, jak i ataku. Gimbasket wygrał tę kwartę 18-11 i wydawało się, że będzie w stanie wygrać u siebie, ale Sudety też miały swój cel. To objawiło się chwilę później, gdy w drugiej ćwiartce pokazali, że też potrafią bronić. Nasi tym razem uzyskali ledwie 8 punktów, goście 14, ale i tak na minimalnym prowadzeniu do przerwy był zespół Kościuka. Trzecia odsłona meczu była najbardziej ofensywna. Sporo skutecznych wejść pod kosz, penetracji, rzutów z dystansu. Przodowali w tym przyjezdni, którzy już w połowie kwarty wyszli na prowadzenie. Gimbasket i tak dzielnie walczył i po 30 minutach przegrywał jedynie 44-47. Zapowiadał się nerwowy i ciekawy finisz i tak też było. Dobry początek czwartej kwarty gospodarzy i ich prowadzenie. Szybka odpowiedź Sudetów i 6 punktów więcej na ich koncie. Na 3 minuty i 20 sekund przed ostatnią syreną jednak remis i prawdziwa wojna. Co Gimbasket zbliżył się na dwa oczka, to Jeleniogórzanie odpowiadali tak niestety do samego końca. W ostatniej akcji meczu, gdy Gimbasket miał szansę na wyrównanie albo i zwycięski rzut, zgubiona piłka i ostatecznie dwupunktowa porażka. 15 oczek najwięcej dla Gimbasketu uzyskał Rafał Malitka. Wrocławianie odpadają w ćwierćfinale play-off drugiej ligi. Przegrywają batalię z Sudetami Jelenia Góra 0-2.